Siemaneczko mordeczki w nowym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj oczywiście wlatuje wyspa, ze względu na to, że na niedzielę nie udało się po prostu tego nagrać. Mody tygodnia najlepsze będą też w tym tygodniu, ale nie wiem kompletnie w jaki dzień, bo najprawdopodobniej jutro wlecimy sobie z lasem na ten oczywiście kanał. No i patrzcie, tu jest bardzo dobra inwestycja, ale dzisiaj będziemy ją delikatnie edytować. Dzisiaj w ogóle planuję wprowadzić troszeczkę zmian, ze względu na to, że pójdziemy w inną uprawę. Kupimy jakieś tam sprzęty, które nam będą do tego potrzebne. Najprawdopodobniej dwa wystarczą, ale pewności nie mam i zobaczymy, czy to w ogóle będzie opłacalny biznes od A do Z. Będziemy testować co innego, żeby nie zbierać cały czas tego rzepaku. Dobra, na początek napiszcie hashtag zmiana, ja wam przypnę serducho do komentarza i tutaj gdzieś jest właśnie. O, wody już tak mamy na pięćdziesiąt cztery procent, troszeczkę malutko i dajemy sobie sałatę i dajemy sobie aktywuj i tyle? Dezaktywuj, to dwa się na raz mogą robić? Dobra, nieważne, jest sałata i ona jest najbardziej opłacalna teoretycznie, bo tak mi pisaliście, ja waszych rad oczywiście słucham i gdzieś tam czytam te komentarze. No i to jest pierwsza rzecz, jaką mi kazaliście zrobić. Druga rzecz, na pewno będziemy zbierać dzisiaj na ulepszenie tamtego terenu, ale pole mamy idealnie przygotowane do e, zasiewu, także pasowałoby kupić chyba od razu nową maszynę, ale jeszcze sprawdzić ważną kwestię, a mianowicie terminy mm, siewów, bo tutaj jest kwestia tej marchewki i ona, no można by było w kwietniu ją już ciachać. Ja sobie patrzyłem inne rzeczy też jakieś, które mógłbym zasiać, ale patrząc na marchewkę dwieście siedemdziesiąt siedem złotych w grudniu, albo tej marchewki będzie tyle, że po prostu się to najbardziej opłaci i wy to macie fajnie wyliczone, bo już graliście na marchewce i gdzieś tam ją uprawialiście. Albo mnie oszukujecie, bo tutaj <laughs> innych opcji nie ma, bo ta cena naprawdę nie jest jakoś mocno wybitna. Ja sobie patrzyłem na przykład cenę za len prawie dwa tysiące. Widzowie, są tutaj rzeczy, które naprawdę kosztują groszek, dwa koła praktycznie. E, gdzieś tam ta cena dosyć duża. No, na przykład bawełna, no ale bawełny to wiadomo nie będziemy uprawiać. Są ceny naprawdę fajne, ale dobra, teraz ważna kwestia, musimy sobie odjąć tysiaka od naszego konta budżetowego tak zwanego, czyli zostanie nam pięćdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia trzy ziko na tej serii i musimy kupić sobie coś, co będzie można no, wykorzystać do siewów, czyli najprawdopodobniej nie będzie to już siewnik taki jak my mamy, a mianowicie siewnik punktowy, ręczny. I czy coś takiego my mamy? Czy do sadzenia marchewki to są inne rzeczy? Chyba inne rzeczy, całkowicie będzie co innego. Rośliny, aha, rośliny okopowe, faktycznie. E, sadzarki do ziemniaków, a warzy-, to warzywa nawet coś takiego jest. Aha. I to będzie do czego? To są siewniki do warzyw, kombajny do warzyw, e, kombajny do szpinaku, kombajny... A to? Rośliny okopowe, no to to powinno być. A gdzie są sadzarki? Kombajny, sadzarki do ziemniaków, ale to są tylko do ziemniaków.
Headery do buraków? Ty, powiem wam tak, ja nie wiem widzowie, tak w skrócie mówiąc, co tutaj kupić, bo ja tego nie widzę yy, za bardzo czegokolwiek. Siewniki, no nie ma tutaj tych ręcznych takich, także tutaj mamy delikatny, yy, że tak powiem, problem. Ale można to jeszcze zrobić na takiej zasadzie, że sobie zobaczymy w ogóle, jak się nazywają yy, te rzeczy, te siewniki, które my mamy. I to jest siewnik, widzowie, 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 który? To jest siewnik ten. A bo nie, to jest inaczej całkowicie zrobione, to nie... No normalnym siewnikiem marchewki nie zasiejecie, czyli ja miałem stuprocentową mordy rację. A tym siewnikiem, który my mamy, jak najbardziej tą marchewkę zasiejecie. Czyli tutaj można siać kompletnie wszystko, jest to tak zrobione. Okej, no to tutaj nie mamy problemu, czyli ten tysiak, <laughs> który gdzieś tam sobie odjęliśmy, wraca do nas kompletnie na konto. pięćdziesiąt jeden trzysta dwadzieścia trzy, czyli po prostu tu sobie zmieniam na marchewkę i sieję marchewkę. Jakiejś dużej filozofii tutaj najprawdopodobniej nie będzie, ale pewnie kombajn trzeba będzie zmienić, przynajmniej tak mi się wydaje, no bo jednak sianie tym samym, to nie wiem, czy to będzie jakoś tak mocno wykonalne, chociaż teraz patrząc na siewnik, jak to wygląda, no to wcale bym się nie zaskoczył, jeżeli by działało to na tej samej sobie zasadzie. Dobra, to na razie sobie odstawię, żeby było przygotowane i tutaj mamy rzepak. Zobaczymy, ile nasion będzie szło, no mniej więcej tego. Dobra, soja, sorgo, rzodkiew, trawa, kukurydza, słonecznik, trzcina, burak, bawełna. Jest marchewka. Jest marchewka, zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. Czy ja go, jeżeli dobrze pamiętam, to muszę tylko po prostu zrobić tak. I to już się sieje, no nie? Czyli jakbym chciał, to być może i ja bawełnę tym byłbym w stanie <laughs> gdzieś tam sobie zasiać. No oczywiście bawełnę tutaj nie będziemy nawet brali pod uwagę. I w ogóle, szczerze mówiąc, to ja nawet nie wiem, jak ta marchewka y, będzie wyglądać względem tego, no jak ona urośnie, czy to ma jakąś fajną teksturę, czy to nie ma jakiejś fajnej tekstury. Wiem, że jakiś dodatek ma być do farminga, nie wiem, czy on już jest. Najprawdopodobniej ja go dostałem przedpremierowo na tym Discordzie, na którym... No jest Discord dla osób, które gdzieś tam, wiecie, reklamowały farminga i tak dalej, i tak dalej, mają te statuetki od farminga. I najprawdopodobniej ten dodatek ja już bym mógł sobie wgrać i ryby nawet i łowić na wyspie, to by było dosyć fajne. I może kolejny odcinek taki spróbujemy zrobić, albo jeszcze jakiś następny, żeby to fajnie, fajnie się prezentowało. Chyba że te ryby można łowić tylko i wyłącznie na mapie, która jest do tego przystosowana, a mianowicie tej nowej mapce, co farming będzie wprowadzał. Dobra, to sobie zasiejemy. Kurde, trochę siania będzie. A jak wygląda sprawa z czterdzieści osiem? E, to tutaj akurat lightowo, jeżeli chodzi o zasiew. Te nasiona idą straszelnie i to mocno straszelnie wolno. No mam nadzieję, że to będzie opłacalne jako tako. Ja od razu chyba nawóz sobie dam na to wszystko, bo no szkoda, szkoda tracić czas, żeby pokazywać wszystko. No i lecimy, widzowie, z kolejnymi e, gdzieś tam przejazdami. Mamy ten rozsiewacz, on nie wiem, czy on tutaj też nie będzie rozsiewał na trawę, także wolę sobie e, go podnosić za każdym razem, bo szkoda tego nawozu. Ten nawóz idzie e, no szybciej niż nasiona. Mm, może nie jest to jakieś tam zatrważające tempo, ale chciałbym kupić dzisiaj rozszerzenie terenu, bo jeżeli się uda kupić dzisiaj rozszerzenie terenu, byłoby bardzo, ale to bardzo świetnie dla nas, ze względu na to, że będziemy mogli po prostu inwestować później w jakieś nowe rzeczy.
Ta sprzedaż będzie taka realniejsza, bo tak to będzie wyglądało, bo ten all selling point tutaj wleci. On chyba będzie zajmował tyczkę więcej miejsca, ale ja go nie będę stawiał w miejsce tego, tylko ja go sobie przestawię tak. No nie będzie to duża różnica, ale żeby był mniej więcej na środku, no bo na kolejne ulepszenie terenu raczej będziemy starali się w kolejnych odcinkach poustawiać sobie jakieś nowe maszyny, żeby nie robić, no, tym dziadostwem ręcznym. Może nawet by jak, tylko kurde, czy jest coś takiego, na pewno jest, wiecie, nie żadna trzydziestka, sześćdziesiątka czy coś takiego, czy nawet ten przysłowiowy Władimirec, tylko raczej byśmy poszli sobie na początek w jakiś taki ciągnik, nie wiem, taki no, no minimalny, to no, nawet bym ciężko to było nazwać ciągnikiem, wiecie, taki ciągniczek ogrodowy. To by było zajebiste i jeżeli by się udało, to naprawdę by było e, bardzo fajnie, no ale to nie wiadomo, albo się uda, albo się nie uda. E, bo jak dzisiaj wydamy sporo kasy, siedemdziesiąt pięć koła na tej serii to wcale nie jest tak mało, jakby się wydawało. Także też trzeba uważać na to, na co się wydaje pieniądze, bo później może być tak, że tych pieniędzy może delikatnie mm, zbraknąć, a ja nie zamierzam przewijać nie wiadomo też i ile czasu i chcę wam to pole pokazać od A do Z, jeżeli chodzi o uprawę. No nawóz kolejny ja robić, no wiadomo, że nie będę, no bo to za długo po prostu gdzieś tam schodzi, jakbyśmy mieli normalne maszyny, to można by było coś tam kombinować, chociaż takich polskich maszyn do mm, zbioru marchewki to ja chyba też za bardzo e, nie widziałem, także raczej ręcznymi rzeczami będziemy sobie to robić. No, nie wiem, czy to jest opłacalne, bo wiecie, takie liczenie sobie, wiecie co, byśmy musieli policzyć chyba dwieście parę, tylko weź to teraz oblicz, ile było za, za rzepak za jeden rok, za jedno koszenie i to jeszcze z takiego pola, gdzie my nie mamy tak naprawdę porównania, albo marchewki na razie nie sprzedawać i zobaczyć po prostu gdzieś tam jeden sezon sobie przeminąć. Ale to naj, naj, najprostszą metodą zrobienia czegoś takiego byłoby jednak ogarnięcie e, wszystkich upraw i wtedy byśmy mieli pewność, czy dana uprawa daje nam tyle, czy dana uprawa daje nam tyle i jak to wszystko się e, gdzieś tam prezentuje w rozliczeniu ostatecznym i wtedy byśmy siali sobie to, co byśmy uważali za słuszne. No, jest też pomysł, żeby robić akurat z trawy, na przykład tutaj łąkę zrobić, albo z trawy postawić taki jeden dzyndzel i też zobaczycie, że to będzie fajna inwestycja, bo kiszonka na pewno jest droższa niż trawa. Taka zwykła, skoszona, zebrana i myślę, że w kolejnym odcinku, jeżeli ja o tym nie zapomnę, pomyślę, bo też będę chciał inne rzeczy porobić, tak jak wam mówiłem o maszynach. Yy, raczej sobie zainwestuję w coś takiego, zobaczymy, może akurat się ta inwestycja uda. Yy, byśmy musieli sobie zobaczyć, czekajcie, on by jakby jechał prosto, tylko ja to tak trochę krzywo rozsiewam, abyśmy mogli już e, troszeczkę inaczej sobie tutaj zadziałać. Czekajcie, za pierwszym razem kółko zrobiłem, bo tam wygląda, jakby było nawiezione. Chyba tak, ja już nawet zapomniałem. Tak, za pierwszym razem chyba koło robiliśmy. Dobra, to czekajcie, to ja sobie zrobię od razu drugi raz takie kółko. Tutaj mamy bardziej wyrównane. No i nawiezione już wszystko będziemy mieli i będzie, powiem wam tak, przysłowiowy, przysłowiowy spokój. No i mamy trawę, z której możemy mieć dziewięćdziesiąt ziko najwięcej, a gdzie ja znajdę, to będzie jako kompost, czy to będzie jako kiszonka? No jest jakaś tam delikatna różnica. E, tylko pytanie, czy to jest właśnie to, czy to będzie mm, delikatnie coś innego, no bo tutaj ja nie widzę na K, żeby cokolwiek było. O, jest kiszonka, sto.
Brak wahań cen w przypadku kiszonki? dwieście dwadzieścia złotych jest teraz. Za to, co ja sprzedaję za połowę mniej, nawet ponad połowę? No przecież to będzie, widzowie, jak ja to postawię, to będzie raczej strzał w dziesiątkę moim zdaniem, e, gdzieś w kolejnych odcinkach. Dobra, tam na razie wody nie trzeba, tutaj na razie też nic nie trzeba tak naprawdę, także możemy sobie poprzemijać czas do... Nie wiem nawet do jakiego dnia, ale na pewno będziemy musieli też i... E, chociaż w sumie czy trawę kosić, czy żeby... O, fazy wzrostu! Będę widział fazy wzrostu, patrzcie. Ty, zajebiście, no to wiadomo, że to powinno się e, siać takim siewnikiem rzędowym. Tak jak ja na początku szukałem tego wszystkiego, ale ta marchewka, powiem wam, że nie wygląda mm, wcale jakoś źle. Dobra, tu jest miejsce i tak na cztery palety, ale ja te palety sobie będę wyrzucał. Tutaj będzie podobny najprawdopodobniej okres tak czy siak sprzedaży. Yy, to sobie na razie to gdzieś tam, no nie, no nie, spadłem do wody, spadłem do wody, widzowie, zaraz się utopię. Muszę teraz znowu robić coś takiego i dopiero jak wejdę tutaj, to będzie mi to mniej więcej działać. Tam jeszcze trawę trzeba było podrysować, ale też o tym zapomniałem, to musimy sobie to zrobić przed przewinięciem kolejnego czasu. Dobra, ciach. Ciekawe, czy ta sałata nie będzie y, zużywać więcej wody teraz. Względem tego, jak y, ta zielona cebulka zużywała. No, wszystko tutaj, jakby tutaj pograć nie wiadomo ile, to byśmy mogli przeanalizować sobie naprawdę wiele rzeczy. Ta sałata też ładnie wygląda w tych tunelach. Y, I powiedz mi tak, trzeba zrobić to, co mówiłem na początku, żeby tam już była trawa, żeby to już było urośnięte, zarośnięte, ogarnięte. No i czemu nie mogę wejść w tryb budowania? Teraz mogę. Bo tutaj ostatnio patrzyliśmy i poprawialiśmy sobie mniej więcej te długości, tak jak wiecie z ostatniego odcinka. E, no dajmy sobie tą trawę po prostu. A, tutaj bok nie jest ruszony, czyli za dużo to my tutaj też inicjatywy można powiedzieć, że nie mamy. Dobra. Okej, okej, kolejna rzecz, którą mieliśmy zaplanowaną, e, jest zrobiona. Ja bym mógł tutaj iść już z kolejną dawką nawozu, bo jak wiecie, raz tylko ten nawóz sobie daliśmy. Ale ja poczekam może do kolejnej fazy wzrostu i może pod koniec maja byśmy sobie dali, kurde, ten teren dodatkowy, on tak cholernie tutaj robotę widzowie nam zrobił, bo nie dość, że jest większe pole, to dużo mamy więcej miejsca do jakiegoś się przemieszczania. No jak zarobić dzisiaj te pieniądze, które potrzebujemy na ulepszenie? Szczerze nie wiem, bo mamy pięćdziesiąt jeden koła, a do siedemdziesięciu pięciu, no to jak wiecie, jeszcze dosyć daleka droga. Zobaczymy, ile się uda, bo dzisiaj no taki był plan, żeby ten teren ulepszyć. Ale czy on się spełni, czy on się nie spełni? Czekajcie, bo już jest czerwiec, a ja lecę dalej jak głupi z tym czasem i nie wiem, kiedy się za to wszystko zabrać. Dobra, dajmy sobie siódmą coś i zobaczymy, czy coś się tutaj nam e, porobiło. Siódma piętnaście, miód, bo jest więcej uli. Ta trawa jeszcze nie jest taka, jak powinna być, czyli nie jest taka największa. Mamy A, tu jest pięćset dwadzieścia dziewięć, sorry, nie mamy jednak tej palety pełnej. No tutaj, jeżeli chodzi o to, to bardzo fajnie to wygląda. Mógłbym sobie dostawić kolejny tunel i zmaksymalizować swoje zyski jeszcze bardziej. Ale jak ja sobie postawię ten kolejny tunel, widzowie, to będziemy mm, coraz dalej od naszego głównego planu, e, czyli od ogarnięcia kolejnego terenu i kupienia tych skupów i tak dalej, i tak dalej. No to tak nie za bardzo, nie za bardzo, że tak powiem, mi to pasuje. A czy tutaj jest jakiś opryskiwacz taki ręczny? W ogóle jak wygląda ta paczka ręcznych? Jak to się nazywa? To jest hand coś tam. Zaraz sobie zobaczymy. Mm, hand... Dobra, ręczne jakieś rzeczy. Co to jest? Mamy tutaj opryskiwacz nawet, chłopie. Może byśmy sobie opryskiwacz dzisiaj kupili? No tak sobie patrzę, co tu jeszcze jest. Na przykład tu jest do marchewki, to jest inna maszyna e, niż... No nie, to jest prawie to samo, tylko to jest do innych rzeczy. Tu jest coś do wałowania. To nawet poleciok taki jest. Ja pierdzielę, zajebiście. No to jest wiadomo do winogron. Tutaj o tym akurat nie pozbieramy. Do buraków też jest jakaś osobna rzecz. To jest ten mulcher. Mamy taki wózek nawet do przewożenia towarów. dwa i pół koła pojemności to ma. Jak będziemy zbierać tą marchewkę, to by się zdało go mm, właśnie kupić, bo to nie wiem, jak to będzie wychodziło. Czy to będzie wychodziło w paletach, czy na jakiej zasadzie to będzie wychodziło. Trzeba będzie to na pewno wszystko sobie mm, posprawdzać. Tutaj to co to jest? Jakieś coś do bawełny. A do bawełny my też mamy. Tu jest do zbioru trawy z... O nie, to jest do belek. Okej, to jest do prasowania. A to? tysiąc pięćset pojemności to też jest do jakichś zbiorów. Tu jest jakieś coś. Tu jest do mleka, do przewożenia tych, tych wszystkich rzeczy. Tu jest rozsiewacz taki bardziej normalny, byśmy mogli kupić. Dobra, wiecie co? Ja sobie zaryzykuję i kupię sobie opryskiwacz, żeby to w sumie, wiecie co? Kupmy sobie ten opryskiwacz. Będzie już stał przynajmniej. Tysiak dla nas to jeszcze nie jest jakaś tam e, wielka też i liczba, także możemy sobie to kupić do pryskania. E, mam nadzieję, że zda to jakiś swój egzamin. Dajmy sobie taki kolorek może troszeczkę inny niż wcześniej. osiem kilometrów standardowo niech będzie prędkość. E, I nie będziemy po prostu tego robić na zasadzie nawożenia, tylko będziemy robić sobie na zasadzie oprysku, to będzie można sobie to robić teoretycznie w późniejszych fazach, no ale to w praktyce no to wiadomo, że farmingu można zrobić kiedy chce się wjechać, tak sobie wiedziecie. Do tego, żeby od razu odjąć sobie kwoty, musimy sobie dać materiały eksploracyjne i... No i no i no i. Tu są jakieś opryski i to są opryski od chwastów, a to są opryski te normalne za pięćdziesiąt litrów, dwieście pięćdziesiąt ziko. No to jest, powiem wam, że dosyć droższy interes, a tu było za ile, jak my te okupowaliśmy? pięćdziesiąt litrów za sto. No to powiem wam tak, to ten biznes to taki kurde średni nam chyba wyjdzie na tym. Tu jest też pięćdziesiąt litrów za, widzowie, dwieście pięćdziesiąt ziko.
No to to powiem wam, że może nawet bym powiedział, delikatny błąd popełniliśmy. Dobra, ja sobie te dwieście pięćdziesiąt odejmę, ale no nie nastawiam się, że jest to zajebista propozycja. dwieście pięćdziesiąt równa się. Teoretycznie to my widzowie to powinniśmy zrobić, żeby to było realne. Jakieś, nie wiem, no trochę sobie wlać tego oprysku. Nie wiem, ile tutaj wchodzi tak dokładnie. Aha, czyli w ciul. No i reszta tutaj powinno być wody, no bo jak wiecie, jak się pryska, no to się robi mieszankę, to jest jakieś dziesięć procent, jakby resztę sobie dowalić teoretycznie wody, tylko ile tutaj tego wchodzi, żeby to policzyć tak jakbyś normalnie, pięćset tu jest, czyli czterysta ileś tam wody, czekajcie, czterysta pięćdziesiąt litrów wody, yy, czyli jakieś czterdzieści pięć złotych ja powinienem sobie odjąć jeszcze, jeżeli ja to dobrze liczę. Dobra, dajmy sobie płynny nawóz, tak jakbyśmy wodę ze studni dobrali, yy, tak jak do tunelów i czterdzieści pięć złotych jeszcze odejmujemy, bo jest tysiąc litrów, to jest sto złotych, czyli czterysta pięćdziesiąt litrów, no to będzie no czterdzieści pięć ziko, no taki, taki wiecie, prostą matematyką, mam nadzieję, że ja to dobrze zrobiłem i nic nie spieprzyłem. E, raczej tutaj nie powinny być proporcje dziesięć procent do dziewięćdziesięciu procent, ja tak sobie liczyłem czasami na seriach dwadzieścia pięć procent na przykład w danym opryskiwaczu, żeby był oprysk, bo jest drogi i po prostu resztę dolewałem sobie wody. No zazwyczaj jeżeli macie taki pojemniczek albo coś, no to macie proporcje napisane. No my tutaj proporcji raczej napisanych nie mamy. zero dwadzieścia osiem, no i co? No i co? No i pryskam, no nie? <laughs> Kurde, to, to też jest wylot, wiecie, z takiej bańki gdzieś to sobie leci. Ale też ma fajną pojemność, kurde, do wożenia marchewki też myślę, że e, zakup tej takiej ala mm, przyczepy transportowej też będzie dosyć dobrą e, sprawą. A dużo tego idzie? czterysta dziewięćdziesiąt osiem i tak dalej. Nie wiem, czy ja to też dobrze zrobiłem, no napiszcie mi w komentarzach, czy wy też robicie jakoś proporcjonalnie. Bo może istnieją takie opryski, że wy wlewacie sobie taki oto oprysk, widzowie, i on już jest rozrobiony i ma też taką cenę. No, ra- raczej w to wątpię, no bo raczej to się oprysk, no to wiadomo, no się, się rozrabia. Nawet można było realnie zrobić, żeby postawić ten kran tutaj u nas. Oj, taki co jest właśnie do tego moda dedykowany i też by to fajnie wyglądało. No ale o tym nie przemyślałem. Nie przemyślałem tej sytuacji wcześniej i raczej ten kran tak z dupy po prostu w jednym miejscu, jak on by se stał, to też by raczej to zbyt fajnie nie wyglądało. Także chyba tak jak zrobiłem to jakoś tak realniej, no to jest git. Możecie napisać właśnie mi w komentarzu, jakie proporcje mniej więcej sobie e, dajecie oprysk, a woda, żeby gdzieś tam opryskiwacz wam pryskał. No a tak to wygląda, no, z tym opryskiwaczem, no, no, no się, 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 się idzie po prostu w tych grzyndach, grzyndach. No i mamy kolejną fazę wzrostu, mamy też i drugiego lipca, zobaczymy, co możemy tutaj zrobić, bo z tego co widzę, to nie możemy zrobić kompletnie praktycznie nic. Yy, czy tutaj jest jeszcze woda? Aha, to super, poprzewijałem czas, że woda yy, nam się tutaj w ogóle nie produkowała. Dobra, dziesięć koła, czyli dwadzieścia mm, koła wody, odjąć od tej kwoty to będzie dwa tysiące złotych, tak w skrócie mówiąc, za dziesięć tysięcy litrów. Wiadomo, jest tysiak, no to razy dwa, no to wychodzi dwa tysiące. I zeszliśmy z pułapu już naszych pieniędzy, czyli teraz tak, żeby tutaj w ogóle nalać sobie tej wody, e, własność M P C ta, ale dlaczego mi się to nie świeci? A, własność gospodarstwa, poziom napełnienia, napełnij i już chyba powinno być ok. Tak, tylko właśnie nie wiem, bo na co niektórych seriach mi to działa to napełnianie, na co niektórych seriach mi tak naprawdę nie działa to napełnianie i nie wiem, od czego to jest zależne. Dobra, tutaj mieliśmy to nawiezienie już maksymalne. Ustawmy sobie stan konta od razu, żeby tutaj nie zrobić żadnego błędu. zero dwadzieścia osiem. I to jest faza wzrostu cztery na pięć, czyli w teorii no to ja na razie tutaj nie mam co robić, dopiero jak będzie zbiór. No i nie wiem, czy czekać sobie z tą trawą do kolejnego zbioru, czy jak sobie to wszystko poogarniać. Hmm. O dobra, lecimy na razie dalej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Z sałaty jesteśmy troszeczkę stratni, a czekaj, bo to nie wiem, czy nie urosło. Tak, yy, wzrost zbioru yy, sto procent, faza też już jest ta ostateczna. Yy, no na razie tutaj mamy gdzieś piętnaście, także ja sobie polecę mniej więcej do czasu takiego, żeby yy, sobie to pozbierać. Zaraz zaczniemy sobie wykopki, czyli będziemy musieli kupić kolejną nową maszynę w dzisiejszym odcinku. Dobra, siódma czterdzieści dziewięć, niech będzie. O, tak lekko zachmurzony terenik. Dobra, tak. To sobie też weźmiemy, zobaczmy jeszcze, jak tam kwestia z miodem, bo nie wiem, czy to się coś narobiło, czy nie narobiło. Tak, miód nam się cały czas, jak widzicie, tworzy, może w małych ilościach, ale się tworzy. To najważniejsze. Ja bym sobie obwód, tak czy siak tamtego wziął i posprzedawał. Dajmy sobie kwotę czterdzieści osiem zero dwadzieścia osiem i dajmy sobie tą kosę, żeby chociaż tak przelecieć, żeby ładniej to wyglądało, nawet i na samym czystym nagraniu. O, tylko że tutaj musimy włączyć sobie to. Teraz on będzie leciał to dziesięć na godzinę, to przynajmniej szybciej sobie to obkosimy. E, czy tu jest taki wymiar, że będzie idealnie kosiło po całości? Tak, jest dobrze to zrobione. Właśnie ja tak sobie staram pod kosę dobierać yy, szerokości nawet tego pola, bo to jest dosyć dobre, bo wtedy macie przynajmniej pewność, że będziecie sobie to kosić za jednym zamachem, a nie, że będziecie musieli się później e, z tym wszystkim męczyć i kurde, by robić sobie tu na dwa przejazdy, tam na dwa przejazdy, tutaj na raz ci wyjdzie. Trochę tak, trochę inaczej, a tak to przynajmniej sobie macie na jeden przejeździk i, i macie elegancko to zrobione. Ja całości kosić nie będę, chociaż może ten obwód sobie zostawię, a zrobię sobie za tym jeden przejeździk i zaraz sobie to zbierzemy, kupimy tą kolejną nową, oj, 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 chociaż maszynę nową to możemy i zaraz kupić. Nie musimy, nie musimy czekać na nic.
Dobra, tu jeszcze sobie ciachniemy, żeby to ładnie się prezentowało, ładnie się wyglądało. No marchewka raczej pod kosę nie pójdzie, <laughs> żeby się wykosiła, także tutaj też nie mamy problemu takiego, jak czasami dotyczył ten problem, jak wiecie, rzepaku, no bo z rzepakiem no to faktycznie się zastanawialiśmy. Raz mi go łapało, raz mi go nie łapało, raz mi go kosiło, raz mi go nie kosiło. No i nie wiedzieliśmy, na jakiej zasadzie już tutaj mm, to wszystko wygląda. Dobra, dajmy sobie tak do kosi. No, można powiedzieć prawie, ale nie do końca. Dobra. Czyżbyż ostatni? Kurde, w tych paletach wykoszenie tego wszystkiego, jak ja je rzucam jeszcze byle jak, to jest też jakaś, widzowie, tak szczerze, porażka, kurde bela. Weź wykoś taki, taki jeden element zasrany, co jest tam w środku. Weź go wykoś, albo wiecie co, ja nie będę tego sprzedawał, tylko ja w kolejnym odcinku, tak jak wam mówiłem, postaram się zrobić ten myk, tylko że kurde, jak my dzisiaj chcieliśmy ulepszyć, ale ja nie ulepszę dzisiaj, bo jak ja mam zbiory jeszcze robić, to nie ma opcji, żebym ja się z tym wszystkim, wiecie, powyrabiał nawet. Niby i tak, wiecie, większość rzeczy to się na cięciach robi, ze względu na to, że po prostu długo schodzi, to jak na lesie na przykład co niektóre rzeczy, ale... No ja najwyżej na, następny pokos trawy i tak w kolejnym odcinku raczej nowe nabytki będą, coś będziemy kombinować z jakimiś nowościami, e, to wiecie. Dobra, dajmy sobie tak, żeby tu już mieć ten obwód zrobiony i my sobie lecimy od razu z no, zakupem czegoś, co będziemy mogli wykopać sobie marchewkę i zobaczymy, jaka to będzie animacja, jak to wszystko będzie wyglądało w teorii. To tej trawy zostało tyle, że można by było to skończyć, ale robimy tak, jak mówiłem. Dobra, czyli jest coś takiego i teraz... Yy... Nie wiem, w jakich to jest kategoriach, to jest najgorsze. Czy to będą kombajny do buraków, kombajny do tego, do tamtego, bo tego tutaj w ogóle nie ma. Kombajny do warzyw też tego nie ma, do szpinaku tego nie ma, do fasoli nie ma, do groszku też tego nie ma. I widzowie, to po prostu trzeba wpisywać ten hunt i wyszukiwać tak, to jest w jakichś odrębnych po prostu kategoriach. Co można zrobić? No tym możemy dawać sobie wszystko. Ziemniaki, buraki, no, no wszystko tak naprawdę możemy tym sobie robić. To będziemy mieli do marchewki i takich rzeczy bardziej innych. tysiąc pięćset, tysiąc pięćset to się tak naprawdę niczym za bardzo nie różni. Tu jest metr czterdzieści i tu jest metr czterdzieści. Mm. To ma metr czterdzieści, ale to jest na przykład tylko do buraków. To po co mi kupować później coś takiego tylko do buraków, jak... Albo tylko i wyłącznie do ziemniaków coś kupić, jak ja później będę miał takie coś, to nie? Dobra, tutaj to jest też do tego. No dobra, no najlepiej to chyba kupić jedno i będziemy mieli pod wszystko, bo to chyba będzie najlepszy e, z możliwych pomysłów. Dobra, dać sobie taki szarawy bardziej kolorek, żeby to wyglądało jakoś tak fajnie i chyba tak sobie to zrobimy. E, tysiaka odejmujemy, bo to też jest, jakby nie patrzeć, taka pierwsza e, maszyna z kategorii tych kombajnów to do czego innego, bo jednak tego nigdy nie mieliśmy. I dajemy sobie czterdzieści siedem tysięcy zero dwadzieścia osiem zostaje na naszym koncie. Ja już widzę, że w dzisiejszym odcinku to ulepszenia terenu raczej na pewno nie kupimy, bo, bo, bo nie będzie kiedy tego zrobić. Czy no nie będzie też i kiedy zarobić nawet na to. Dobra, i jak działa ta maszyna?
A musisz rozłożyć narzędzie kombajn. No zajebiście, tylko że ja to rozłożyłem już. O, dobra. No, w porównaniu do rzepaku... Muszę kierę sobie naprostować trochę. No, te zbiory, te zbiory to mogą być cholernie duże. Ja już, ja już to mniej <laughs> więcej widzę, patrzcie. Ty, jak my już mamy tysiaka z tego, może faktycznie jaj sobie nie robiliście w komentarzach i to jest mega opłacalne pytanie, czy to będzie w paletach nam wylatywać, e, czy jak, bo jeżeli to będzie jakoś można rozładować, to ja bym sobie to rozładowywał na zasadzie, że będę brał sobie tą przyczepkę, tylko kurde, gdzie ja to będę teraz sobie magazynować, jeżeli tego będzie od groma z takiego pola. Kurde, mol nie mamy. No nie no, najlepiej, dobra, nie będziemy kupować żadnej przyczepki, no bo widzowie, jeżeli tutaj ma to lecieć tak, że yy, będzie to w paletach, o i koniec chyba, no. No rozładuj, dobra. Ja pierdzielę, jaka tu jest paleta, no. Ile ona ma pojemności? Dwa koła marchewki tu jest. Ja cię chycę, jaka, patrz jakie to jest wielkie, no nie? Ty, ja to bardziej liczyłem, że to będzie w takiej... No pa, normalna paleta z tym, z zieloną cebulką albo z czymś i paleta z marchewką. Ej, dwa koła z... Oj, czekaj, bo to trzeba będzie uruchomić chyba od nowa. No jak rozłożyć, jak to jest rozłożone? Dobra, czekajcie, czyli dwa tysiące mamy nawet ponad z niecałego jednego okrążenia. Razy dwieście? Jeżeli ja dobrze pamiętam te liczby? Razy dwieście siedemdziesiąt siedem. Kurde, nie no dużo lepiej z tej marchewki my wychodzimy. Tylko te palety są takie przeogromne, to mnie tak jakoś e, mega zadziwia. Ta tekstura podłoża jest taka jakaś też inaksza po wykopaniu tej marchewki. Ty, to ja zaraz tutaj zrobię sobie kolejne kółko i ja będę miał kolejne dwa tysiące, widzowie. Nie no, rzepak, rzepak to się, z tego co ja widzę, na tej serii przynajmniej, to się w ogóle nie opyla. No wiadomo, że trzeba będzie też i pszenicę, jęczmień gdzieś tam ogarniać. Jak będę chciał mieć te kury pierwsze, żeby jajka już się produkowały. Ale... <laughs> Kurde, jest zajebiście, no nie? Jeszcze jak tu zacznę kiszonki z tego robić, to i trawa będzie się opłacała, wszystko będzie się opłacało. Jeszcze jakbym miał jeszcze jeden dodatkowy tunel, to bym był też mega szczęśliwy, wiecie? Tylko że to się na razie, na razie się nie stanie, bo na razie, tak jak gadaliśmy, lecimy w ulepszenie terenu. Dobra, no i rozładuj. Znowu będzie takie wielkie? No a jak? <laughs> Jedno jajca.
No i dobra, i lecimy dalej. Kurde, tu z każdym kółkiem nasz budżet się zwiększa coraz, coraz to bardziej. To marchewkę jakby robić na taką naprawdę dużą skalę, to by dopiero były jaja, to by dopiero była opłacalność, widzowie. Tutaj to by było naprawdę przekozacko to wszystko zrobione. Tylko że ja znowu temat do kolejnego ulepszenia terenu, nawet jakbym chciał coś zrobić i postawić tam te rzeczy, o których ja wam mówiłem, to by się przydało mieć to ulepszenie terenu. Ja bym może tam pola nie robił, tylko ja bym to sobie właśnie zagospodarował sobie <clears throat> delikatnie w innym stylu, bo może jakieś jabłko bym tam jeszcze sobie postawił, jakąś jabłonkę albo coś, no nie wiem, trzeba będzie to mocno, mocno mordy przemyśleć, żeby to dobrze wyglądało. Będziemy mieli, no żniwa takie jak wykopki dosyć szybko idą z tą maszyną, także tutaj myślę, że do marchewki to raczej nic większego nie będziemy kupować, bo też chyba nic takiego bardziej, żeby to było przejściowe, a nie zaraz jakieś ogromne, chyba mieć nie będziemy do dyspozycji. Dobra. Zresztą ja mogę to i wcześniej wyładowywać, bo to i tak się mieści dwa tysiące, a nie, że się mieści tutaj dużo więcej. Najpierw musisz rozłożyć narzędzie, czekaj, bo ja tutaj coś naklikałem i teraz znowu... A. Dobra. Lecimy dalej. Że tego zostało tych rzędów? Ale naprawdę, ja... Czekaj, ale coś my to robiliśmy, chyba z kombajnu robiliśmy wysypywanie tego rzepaku, jeżeli dobrze pamiętam. I tam były palety normalne. Tylko może tutaj zrobili tak, żeby to się właśnie mieściło w takich jakichś większych e, ilościach, no bo jednak tej marchewki, no to sypie, e, sypie głupie. <laughs> Nie no, taka paleta to jest po prostu, po prostu coś niesamowitego dla mnie. Dwa, cztery, sześć koła już mamy, nawet ponad, z takiej małej ilości i z takiego malutkiego kawałeczka. No już nawet zaraz więcej. Myślę, że dychę to tutaj na spokojnie sobie mm, jesteśmy w stanie ogarnąć dzisiaj. Ale w dzisiejszym odcinku mordy, patrząc na czas odcinkowy, to i tak by było na tyle. W kolejnym odcinku postaramy się to wszystko już posprzedawać. Jak tam starczy czasu <laughs> i głównie pieniędzy, to na pewno ulepszymy sobie ten teren i spróbujemy go jakoś fajnie e, zagospodarować. Nara.